Cześć wszystkim. Mieliście kiedyś zryte stożki? Zryte, pokręcone, czy... No chodzi o to, że szczyty roślin są pokręcone i no, teraz z czego to się bierze? Ano najczęstsza przyczyna to jest jakaś, popularnie się na to mówi, blokada. Blokada potasu i magnezu, albo magnezu i potasu. Coś się blokuje. I o co z tymi blokadami chodzi? Postanowiłem trochę poszukać na ten temat, o co chodzi z tymi blokadami. I co nieco udało mi się znaleźć. Generalnie sprawa jest dosyć skomplikowana. No nie będę się tutaj zagłębiał, tym bardziej, że ja nie jestem ani biologiem, ani chemikiem, ani fizykiem, a tu akurat biochemiczne, biofizyczne i bio jakieś takie procesy zachodzą, więc no materia nie jest prosta. Więc ja to postarałem się Wam w skrócie opowiedzieć, co udało mi się na ten temat znaleźć. Jak wiecie, że potas blokuje się z magnezem albo magnez blokuje się z potasem, no to pewnie tych blokad jest jeszcze więcej. Pokażę Wam teraz planszę. Plansza nazywa się antagonizm silny i mamy potas, strzałka w dwie strony magnez, potas, strzałka w dwie strony sód, fosfor, strzałka w jedną stronę cynk, fosfor, żelazo, wapń, magnez, wapń, cynk, wapń, mangan, wapń, bor, wapń, żelazo, siarka, molibden. To już jest w ogóle niezłe. O co chodzi? Strzałka w dwie strony to potas blokuje magnez oraz magnez blokuje potas. Podobnie jest z sodem, natomiast fosfor i cynk albo fosfor i żelazo. Fosfor blokuje żelazo. No i jest trochę tych zależności. Taka najczęściej znana, jak już mówiłem, to blokada to potasu z magnezem. Okazuje się, że i jeden, i drugi potrafią się zablokować. Natomiast bardzo ciekawe, o którym nie wiedziałem, to wapń i magnez oraz fosfor i żelazo. W ogóle wapń to potrafi zablokować i magnez, i cynk, i mangan, bor i żelazo, czyli całe mikro. Skoro mamy antagonizm silny, to jest też coś takiego jak antagonizm słaby. I tutaj będzie druga plansza. Wapń, fosfor, fosfor, potas, fosfor, miedź, wapń, potas, potas, bor, azot, NH4, potas i tak dalej. Dobra, to sobie doczytacie, nie będę wam wszystkiego czytał.
Siły i słabości antagonizmu silnego i antagonizmu słabego nie udało mi się określić. To znaczy nie wiem, jak słaby jest ten słaby, no bo skoro jest antagonizm silny, no to silny po prostu jest i tyle. Natomiast nie wiem, jak bardzo słaby jest ten antagonizm słaby. Nie udało mi się tego ustalić, nie znalazłem w żadnym źródle. W każdym razie występuje. Nie wiem, jak słaby jest ten słaby. Jest jakiś antagonizm, jakaś blokada może wystąpić, ale nie wiem, czy rzadko występuje i dlatego jest słaby, czy dużo tych substancji potrzebne. No nie mam pojęcia, w jaki sposób to jest słaby. W każdym razie jest tego trochę i jakby wziąć to teraz do kupy, no to jest tego niemało. I jak zastanawialiście się może kiedyś, że coś wam się zablokowało i pokazały wam się glony jakieś i na przykład strzelaliście, że o, to pewnie fosfor, albo o, to pewnie, nie wiem, azot. To generalnie mogło być wszystko, okazuje się. Jaki pierwiastek nie strzelicie z tego, co tutaj widzę, to istnieje szansa, że mieliście rację. Ale jako że istnieje antagonizm, to istnieją też synergizmy. Synergizm, czyli zwiększenie możliwości pobierania jednego składnika poprzez drugi. Czy to daje w efekcie większą przyswajalność i zawartość tego pierwiastka w roślinie. I myślę, że takim najbardziej znanym synergizmem jest azot i potas. Tak? Mówi się, że azot lubi potas. No to mamy i wiemy, że synergizm NO3 i potasu jest obustronny. Jeden i drugi wpływają na siebie. Ale fosfor i magnez, mówiąc szczerze, nie miałem pojęcia. Magnez i azot też nie miałem pojęcia. Potas i mikro, czyli żelazo i mangan. Niestety materia nie jest tak prosta, jakby się mogło wydawać, ponieważ jak zawsze wszystko zależy od jeszcze kilku innych czynników i tutaj zależy głównie od temperatury otoczenia, czyli temperatury wody w naszym przypadku, od pH, od kwaśności. Jeśli temperatury możemy sobie generalnie tutaj trochę odpuścić, no to w przypadku pH tu już sytuacja się trochę komplikuje, ponieważ rośliny akwarium mogą mieć tak poniżej 6 do trochę powyżej 7. Czyli przyjmijmy, że od 6 do tam 7,5.
Pokażę Wam planszę jeszcze jedną z optymalnymi pH optymalne pH dla dobrej przyswajalności przez rośliny określonych pierwiastków. I tutaj dla azotu zakres jest dosyć szeroki, od 5,5 do 8, fosforu od 6 do 7,2, potas powyżej 5, magnez i wapnia powyżej 6,5, siarki powyżej 6 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co nie znaczy, że na przykład akwarium nie można mieć 6 i nie będzie przyswajalny magnez i wapń, tylko będzie mniej przyswajalny, ale będzie pewnie. Ciekawą sprawą jest też takie blokady jak sód z potasem obustronny i zobaczcie, że wszystkie, no może nie wszystkie, ale na przykład Wimi albo Sichem, Sachem, Sichem, dobra, nieważne, wiadomo o co chodzi, Sichem. Mineralizatory nie zawierają sodu i chloru, a zawierają dużo więcej potasu. Natomiast na przykład Hydro S zawiera i sód, i chlor, i potasu w nim jest dużo mniej. I teraz jeżeli zrobimy sobie na przykład wodę RO na jednym mineralizatorze, a zaczniemy dodawać nawozy, mówię tutaj o nawozach tych firmowych, takich kompleksowych, dodamy na przykład, nie wiem, Hydro S, mineralizator, a potem, ja tak próbowałem zrobić, a potem będziemy nawozić akwarium na przykład Wimi All-in-One, to ten numer nie przejdzie, bo w Wimi jest dużo potasu, a w mineralizatorze mamy już sód i chlor i na pewno coś się spierdzieli. Ciekawa sprawa jest też z magnezem i wapniem. Wapń wpływa na magnez i zobaczcie, że w kwaśnym środowisku, takim poniżej gdzieś tam 6, jeśli dobrze pamiętam, przyswajalność wapnia jest gdzieś tam i magnezu jest gdzieś tam ograniczona. I ten stosunek wapnia i magnezu w mineralizatorze na przykład Wimi jest zupełnie inny niż ten, który najczęściej się spotyka. Mówię tutaj o tym klasycznym Hydro S. Tam w wapń i magnez są w takim stosunku gdzieś 1 do 2, a w Hydro S jest tam chyba 1 do 4, czyli zupełnie inny sposób nawożenia. Dobra, ja tak naprawdę to dopiero zaczynam to rozkminiać, ale że znalazłem trochę materiałów na ten temat, to chciałem się z wami nimi podzielić. Jakby ktoś miał ciekawe jakieś przemyślenia i nagle olśni go, jeny, to już wiem, dlaczego mi się zrobiło, zryło mi stożki, to dajcie znać w komentarzach. Dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło.